Na początku chciałabym przywitać nowych słuchaczy, którzy dołączyli w ostatnim czasie do mojego kanału. Cieszę się z tak licznego grona ludzi chcących słuchać opowieści ze świata osób niepełnosprawnych i komentujących wybrane tematy. Wasze zdanie jest dla mnie najcenniejsze. Nie kokietuję tutaj narcyzmem ani niską samooceną. Jest mi po prostu miło, bo nie sądziłam na początku, że ktokolwiek będzie zainteresowany moimi nagraniami. Gdyby człowiek wiedział, że się przewróci, to by się położył. Kiedy jechałam na naszą pierwszą podróż, nie sądziłam, że kiedyś ból stanie się przeszkodą w dalszym zwiedzaniu, pokona mnie, nie dając żadnych szans. Został ze mną na długo. Najpierw dzień, potem dwa, tydzień, miesiąc, rok. Wytrzymałam pięć lat. Pewnie część słuchaczy zastanawia się, po co cierpieć przez tak długi okres czasu. Nie chciałam pobić rekordu Księgi Guinnessa. Mój obecny stan zdrowia jest kumulacją różnych dolegliwości, które stopniowo się pojawiały. Jak już mówiłam w jednym z podcastów, w dwa tysiące szesnastym roku uszkodziłam sobie nogę podczas pobytu w Gdańsku. Moim jedynym błędem było zignorowanie bólu, który nie chciał przejść. Pomimo tego, że już po pierwszym dniu wypoczynku w Brzeźnie, bo tam się udaliśmy, wiedziałam, że będzie najgorszy ze wszystkich naszych wycieczek, to miałam nadzieję, że pojawi się szansa przeżycia tam czegoś ciekawego. Robiłam dobrą minę do złej gry. Niestety noga dokuczała. Zanim to jednak nastąpiło, to w dwa tysiące czternastym roku zaczęłam odczuwać odrętwienie pleców, które pojawiło się na wysokości lędźwi i obejmowało coraz większy obszar. Co było tego przyczyną, mogę się tylko domyślać. Kilka miesięcy wcześniej, będąc na wycieczce w górach, przewróciłam się na wózku do tyłu. Pamiętam też, że podobny wypadek przeżyłam przed laty. Wtedy czułam ból głowy, miałam zaburzenia widzenia. Podejrzewam, że to był wstrząs mózgu. Niestety nie chciałam pójść do lekarza. Odrętwienie pleców przeszło, ale w dwa tysiące piętnastym roku pojawił się inny problem. Zauważyłam, że moja sprawniejsza ręka coraz gorzej radzi sobie z wykonywaniem różnych czynności. Myślałam, że moja kondycja się pogorszyła, co jednak było dziwne, bo na wózku poruszam się od wielu lat i zawsze byłam aktywna.
Najgorsze było to, że wszelkie zmiany pojawiały się powoli, co na co dzień nie przeszkadzało mi aż tak bardzo i przez to nie czułam potrzeby konsultacji lekarskiej. W dwa tysiące szesnastym roku zmieniłam wózek. Próbowałam oswoić się z nim, ale ciągle coś mi nie pasowało. Zmieniałam różne ustawienia, akcesoria, nie pomogło. Dzisiaj wiem, że winny nie jest mój sprzęt, ale pogarszający się stan zdrowia. Być może zajęłabym się swoją kondycją, konsultując z lekarzami, jednak w dwa tysiące siedemnastym roku dostałam propozycję pracy, którą przyjęłam. Myślałam, że dodatkowy zarobek przyda się. Niestety spędzanie siedmiu godzin dziennie przy komputerze pięć dni w tygodniu przez trzy lata zrobiło swoje. To była moja pierwsza praca. Codziennie czułam się zesztywniała i zmęczona. To był efekt zasiedzenia i stresu, przez co nie miałam siły na spacery na świeżym powietrzu. Pomogłoby mi odzyskać sprawność. Wolałam się położyć i spać. Pierwsze wynagrodzenie dało mi wiele możliwości działania. Poza tym czułam się dumna, że wykonuję coś konstruktywnego. Wyznaczałam sobie nowe cele i chciałam sprawdzić swoje umiejętności. Chciałam mieć swoje oszczędności i odkładałam co miesiąc pewną sumę pieniędzy. Ból nogi ciągle się nasilał, co jeszcze bardziej zniechęcało mnie do aktywności fizycznej. Rok później wybrałam się z Mateuszem do Szwecji, co przekonało mnie, że nie jest tak źle. Niezależność finansowa i satysfakcja z dobrze wykonanej pracy tak mnie zmotywowała, że przepracowałam jeszcze dwa lata. W końcu nadszedł dzień, kiedy postanowiłam się zwolnić z pracy. Nie wychodziłam już z domu. Poranne wciąganie na wózek graniczyło z cudem. Nie mogłam się na niego wspiąć, a potrzebowałam do tego nogi, na której musiałam stawać. Ból obejmował kolano, udo i łydkę. Przypominał mi jednoczesne cięcie mięśni od wewnątrz żyletką i wyrywanie stawu kolanowego. Taka konfiguracja sprawiła, że wrzeszczałam jak opętana. Pamiętam, że kiedy noga zaczęła mnie bardziej boleć i myślałam, że kiedyś ustąpi, to smarowałam ją maścią, która przynosiła ulgę. Niestety po pewnym czasie była już za słaba. Wtedy przerzuciłam się na tabletki przeciwbólowe. Najpierw raz w tygodniu, potem co drugi dzień. Codzienne zażywanie tabletek przeciwbólowych też już nie pomagało. Pamiętam, że w ostatnich dniach tego koszmaru traciłam świadomość na ułamek sekundy. Oczywiście nie ignorowałam moich dolegliwości. Przez dwa lata próbowałam się konsultować z lekarzami w sprawie mojego kolana, robić badania. Niestety cierpienie było krok przede mną i czasami nie byłam w stanie nic zrobić. Nieraz musiałam odwoływać wizyty w przychodniach, co działało na moją niekorzyść. Kiedy już pojawiłam się na badaniach, to okazywało się, że nie są możliwe, bo albo poziom bólu przekracza mój próg tolerancji, albo niepełnosprawność przeszkadza w poprawnym ich przeprowadzeniu. W rezultacie udało mi się zrobić R T G i U S G kolana.
Innym problemem była niekompetencja lekarzy, którzy nie próbowali nawet podejrzewać, co mi jest. Czasami miałam wrażenie, że chcieli się mnie pozbyć, bo nie wiedzieli, jak mają mnie leczyć. A moje dolegliwości jako osoby niepełnosprawnej nie mieszczą się w zakresie wiedzy, którą nabywali z podręczników medycznych. Jeden z nich zaskoczył mnie całkowicie. Podczas wizyty zauważył, że moja lewa noga ma lekki przykurcz, który uniemożliwiał przeprowadzenie rezonansu magnetycznego. W tym celu, uwaga, zalecał zabieg chirurgiczny, który wyprostowałby moje kolano, co pozwoliłoby na zrobienie wspomnianego badania. Takiego paradoksu jeszcze nie słyszałam, jak żyję. W końcu jeden z lekarzy stwierdził, że to wszystko z powodu łękotki, małej chrząstki, która znajduje się pomiędzy kością udową a piszczelową. Konieczny jest zabieg, niestety przy użyciu narkozy. I tu pojawił się problem. Mój organizm źle ją znosi, co w dzieciństwie skutkowało zatrzymaniem krążenia krwi i śmiercią kliniczną. O tym zdarzeniu możecie posłuchać w poprzednim podcaście. Wiedziałam, że muszę poddać się tej operacji, a jednocześnie bałam się, że nie przeżyję. To był najgorszy okres niepewności i strachu. Nadmiar stresu sprawił, że wyłączyłam myślenie i czekałam. Leżąc w szpitalu, byłam pogodzona ze świadomością, że mogę umrzeć. Byłam tak pewna swojego końca, że nie wyobrażałam sobie, co będzie, kiedy mnie wybudzą z narkozy. Kiedy przyszli anestezjolodzy, którzy mieli mnie uśpić i usłyszeli, że miałam w dzieciństwie zatrzymanie krążenia podczas zabiegu, uświadamiali mnie, że mogą być problemy. W końcu przyszli po mnie i zabrali na salę operacyjną. Nawet się nie pożegnałam z Mateuszem, żeby go nie martwić niepotrzebnie. Podano mi narkozę. Jeszcze nigdy nie podłączono mi tylu kabelków. Czułam się jak królik doświadczalny. Do tego mnóstwo osób biegało wokół mnie, zadawało pytania, a urządzenia medyczne rozpraszały. Nawet nie wiem, kiedy zasnęłam. Ku mojemu zaskoczeniu obudziłam się. Zdziwiło mnie to, bo od razu zauważyłam, że leżę na sali operacyjnej, a spodziewałam się rzeczywistości pozaziemskiej. Wszystko przebiegło sprawnie. Podano mi narkozę dożylnie, a wspomniani wcześniej anestezjolodzy okazali się profesjonalistami, bo zadbali o to, by ten środek mnie uśpił, a nie uśmiercił. Zabieg był przeprowadzony metodą laparoskopową. Wprowadzono do mojego kolana jeden wziernik, przez który podłączono kamerę, a przez drugi lekarz usuwał pokruszoną łękotkę. Tłumaczył mi potem, że stan był już tak poważny, że zrobiła mi się odleżyna na chrząstce stawowej. Kości ocierały się o siebie, co było przyczyną tego strasznego bólu.
Na drugi dzień wypisano mnie ze szpitala i zalecono rehabilitację. Największa zaleta zabiegu polega na tym, że już nie czuję tego przeszywającego bólu kolana, który porównywałam do cięcia żyletką. Obecnie dokuczają mi bóle ścięgien, które musiały zesztywnieć podczas codziennego siedzenia na łóżku bez ruchu. Na długo przed zabiegiem, kiedy nie wiedziałam jeszcze, co mi dolega, rozpoczęłam ćwiczenia. Pojawiła się rehabilitantka, która wymyśliła mi zestaw odpowiedni do mojego stanu kondycji i niepełnosprawności. Niestety ból był na tyle duży, że skutecznie przeszkadzał mi w ich kontynuacji. Czułam się coraz gorzej, w końcu zrezygnowałam z ćwiczeń. Równie poważnym problemem są moje ręce, które przez okres dwóch lat siedzenia na łóżku odmówiły posłuszeństwa. Jeszcze nie wiem, co się z nimi dzieje. Muszę się nimi zająć, bo prawidłowa diagnoza pomoże mi podjąć konkretne działania. Chciałabym znów jeździć na wózku jak dawniej, wrócić do dawnych czynności, takich jak podróżowanie. Mogłabym też robić vlogi, pokazując, jak wyglądam obecnie, a nie na zdjęciach sprzed lat.
Z mojej perspektywy wyglądało to zupełnie inaczej. Sam fakt o uszkodzonej nodze Eweliny przyjąłem zupełnie normalnie, zwłaszcza że przedstawiła mi to łagodnie, bo oboje nie mieliśmy świadomości tego, co się stało. W tamtym czasie byliśmy na wczasach i chcieliśmy się dobrze bawić. Nie odczuwałem ciężaru fizycznego, a jedynie psychiczny i to dopiero po czasie. Jak dotarło to do mnie, to już był stan, który się pogłębiał i wiedziałem, że raczej się nie polepszy. Z czasem, gdy ból się nasilał, słuchałem, jak Ewelina opowiada mi o swoich odczuciach, o tym, że nie może na przykład utrzymać w dłoni szklanki. Pamiętam, że dawniej potrafiła na przykład postawić na zewnętrznej dłoni, a w zasadzie na trzech palcach, pełen talerz gorącej zupy i przewieźć go na wózku z kuchni do pokoju, robiąc przy tym zakręt o sto osiemdziesiąt stopni i to odpychając się jedną ręką. Powiedziałem, że na trzech palcach, ponieważ Ewelina ma anatomiczną wadę rąk, przez co nie potrafi przekręcić wewnętrznych części obu dłoni do góry. Dlatego musiała trzymać ją tak, jakby grała na fortepianie i podtrzymywać naczynia trzema palcami, ale to jeszcze nic. Kiedy mieszkaliśmy w starej kamienicy, o czym nagraliśmy osobny podcast, Ewelina robiła kilka zakrętów po drodze, zjeżdżając z dość wysokiego progu i nie rozlewała niczego, po czym wjeżdżała na lekkie podwyższenie. Przypominam, że napędzała wózek jedną ręką, bo w drugiej trzymała talerz. Dzisiaj to ja przewożę wszystko z kuchni. Mając sprawne dwie dłonie, czasem rozlewam herbatę.
Potrafiła też sprzątać górne półki naszych mebli. Stawiałem jej krzesło na stół, a ona z wózka wchodziła na blat, a z niego wdrapywała się na krzesło. To pokazuje, jak wysportowana kiedyś była. Kiedy obserwowałem ją, jak zaczyna pracę w dwa tysiące siedemnastym roku, a rok później wybiera się ze mną w rejs do Szwecji, miałem mylne wrażenie, że to wszystko zaraz minie i nie jest tak źle. Najgorsze, że próbowałem ją i siebie o tym przekonać. Całe szczęście, że nie jest taka jak ja i pocieszanie nie daje skutku. Nauczyłem się żyć realnie i nigdy nie próbowałem jej oszukiwać albo wmawiać, że wszystko jej wygląda super. Po tak długim czasie mogę powiedzieć, że starałem się spełnić swoją rolę jako mąż. Z jednej strony wciąż chciałbym dawać jej realne poczucie bezpieczeństwa, a z drugiej pokazać, że obecna sytuacja nie zmienia mojej miłości do niej. Często powtarzałem, że nawet gdyby nie wyzdrowiała, to nigdy jej nie zostawię. Myślę, że wie o tym doskonale, bo zawsze oboje twierdziliśmy, że jak się coś w małżeństwie psuje, cokolwiek, to się tego nie wyrzuca, tylko naprawia.
On tylko tak mówi, nie wierzcie mu. Ratujcie mnie. Pomocy. Ajuto. On tylko jest taki fajny, grzeczny i miły na podcastach. Nie wierzcie mu. On mnie popieszcza prądem.
Popieszczeni prądem. Cztery. Z jednej strony cała ta sytuacja była zła, bo codziennie widziałem, jak Ewelina cierpi ból, jest coraz słabsza i przez to czuje się załamana. Z drugiej dobra, bo miałem czas z tym wszystkim się oswoić i zaplanować konkretne czynności. Obecnie mamy takie momenty, że wszystko jest ustalone krok po kroku. Najbardziej przeszkadza mi to, że zmiany, które mają w sobie coś pozytywnego, następują tak wolno. Czasem mam wrażenie, że kręcimy się w koło albo doświadczamy jakiegoś déjà vu. Oczywiście na początku wszystko było dla nas nowe i musieliśmy się tego nauczyć. Wszystko, co wcześniej robiliśmy, zmieniło się i teraz mamy taki tryb awaryjny. Po ponad dziesięciu latach aktywnego życia ciężko było zmienić swoje przyzwyczajenia. Zresztą żadne z nas tego nie chciało. Oboje dążyliśmy do tego, żeby zdiagnozować dolegliwości Eweliny, a ponieważ to było rozciągnięte w czasie, to postanowiliśmy dawać sobie radę na tyle, na ile było to możliwe. Mieliśmy tysiące pomysłów, jak wszystko usprawnić i rozwiązać problem możliwie najprościej. Chodzi mi o to, że cokolwiek robiliśmy, robiliśmy to prawdziwie, po to, żeby w danym momencie jakoś móc normalnie funkcjonować, ale cały czas mieliśmy świadomość, że każdy plan, który wymyślamy, jest tylko na chwilę, bo cały czas nastawiamy się na to, że w końcu kiedyś ta niemoc minie i nie chcemy się przestawiać tak, jakbyśmy mieli już do końca życia być w takim położeniu. Pomimo tego, że codziennie motywowałem Ewelinę do działania, to nie zawsze byłem taki mocny.
Ciężko mieć siłę, gdy ukochana osoba cierpi. Czasem widząc jej płacz i krzyk, nie wiedziałem w ogóle, jak mam reagować. Nie widziałem ani dalszej przyszłości, ani nawet kolejnego dnia. Czułem, że trafiłem do innego świata. Wtedy też uświadomiłem sobie, jak bardzo przyzwyczaiłem się do łatwego życia, przyzwyczajeń i standardów. A mimo to chciałem, żeby ten koszmar się skończył. Ja mam już tak, że przez pewien czas, gdy martwię się czymś bardzo intensywnie, to nachodzą mnie negatywne myśli. Ale potem wstępują we mnie nowe siły i gdy już po takim destrukcyjnym myśleniu sięgnę dna, to odbijam się od niego i zaczynam wszystko ogarniać. Myślę, że taka sytuacja, kiedy rzeczywiście osiągnę już takie całkowite dno, to wiem, że nie może być gorzej i dlatego wtedy zaczynam jasno i realnie myśleć o wszystkim. Wiele razy upadałem i podnosiłem się. Jak już mówiłem, to wszystko z powodu wolno przebiegających zmian. Chciałem, żeby wszystko szybko wróciło do normy. Z czasem nauczyłem się dostrzegać postęp w sprawności Eweliny. To dla nas obu jest ważne, bo daje nadzieję i skłania do działania. Nadal pomagam jej w wielu czynnościach i biorę udział w rehabilitacji. Oboje staramy się wrócić do stanu poprzedniego, do sprawności. No i oczywiście samodzielnych wycieczek. Chcielibyśmy jeszcze zwiedzić Lofoty w Norwegii i na pewno wrócić do Sopotu.
Mam nadzieję, że słuchacze z Pomorza mnie nie znienawidzą, ale do Gdańska Brzeźna już nie zamierzam wrócić. Ta historia to kontynuacja zdarzeń, które słuchacze znają z wcześniejszych nagrań. Częściowo tłumaczę, dlaczego tworzę podcasty, a nie vlogi, chociaż ich nie wykluczam. Zapewniam, że kiedy odzyskam sprawność, na pewno zacznę występować we vlogach, bo to dałoby mi możliwość tworzenia wielu tematów. Na razie chciałabym zapowiedzieć nową serię na moim kanale. Będą to spontaniczne rozmowy między mną a Mateuszem. Zamierzam poruszać tematy kontrowersyjne, niewygodne, które na YouTubie są ignorowane, a tak ważne. Oczywiście będziemy to robić w swój sposób, nie kopiując innych. Myślę, że taka forma spodoba się słuchaczom. To tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że nikogo nie przestraszyłam swoją opowieścią, ani nie wprowadziłam w zły nastrój. Nawet w tak niekomfortowej sytuacji, jak moja obecna niesprawność, znajduję sposób, aby mieć kontakt ze światem zewnętrznym. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami i zapraszam na ciąg dalszy. Pozdrawiam.
Również pozdrawiam.